Cześć, z tej strony Pola Madeleine Booklover. Witam się z Wami dzisiaj w filmiku, w tagu. Dawno na naszym kanale nie było żadnych tagów, a ja akurat ostatnio zainspirowałam się filmikiem Bartka Boimbis Books. Właśnie z tagiem Don't Judge a Book by its cover, czyli nie oceniaj książki po okładce. I trochę tego też dotyczą te pytania. Także zaczynam od pierwszego pytania, czyli książka, której fabuła nie pasuje do okładki. I tutaj z bólem serca, bo nie mogłam znaleźć innej książki po prostu, w której przypadku tak jest, mam Dotknij mnie. Bo ogólnie to jest dystopia. No i ogólnie nasza główna bohaterka ma taką moc, w której zabija dotykiem. I dlaczego to jest oko, to ja nie wiem. I na całej serii jest to oko. I szczerze mówiąc, przeczytałam całą serię i nadal nie wiem, o co chodzi z tym okiem. Co nie zmienia faktu, ja kocham te okładki, one są tak śliczne, uwielbiam im robić zdjęcia, ale nie umiem po prostu ogarnąć, dlaczego oczy. Bardziej by mi to pasowało do innej serii autorki, czyli do Utkanego Królestwa, gdzie faktycznie oczy mają jakiekolwiek znaczenie, ale w tym przypadku nie mam pojęcia, dlaczego Tahereh Mafi stwierdziła, tak, to będzie pasować tematycznie do książki. Także no, przykro mi, że to mówię, but I love it still. I polecam bardzo mocno Dotknij mnie. Kolejna kategoria jest to książka, którą kochasz, ale nie znosisz okładki. I ja ogólnie, jak byłam trochę młodsza w gimnazjum, czytałam taką serię Wybrani. Myślę, że wiele osób też się na niej wychowało. To była taka książka, której fabuła kręciła się w akademii i tam były różne tajemnice i spiski i tak dalej. Uwielbiam ten motyw. I niestety uważam, że pierwszy tom ma tak okropną okładkę. Z każdym tomem jest troszeczkę lepiej, ale nie jest jakoś tak lepiej, tylko jest tak minimalnie lepiej. No, wkleję Wam gdzieś tutaj okładkę, bo akurat nie mam tutaj w Krakowie tej serii. Bawiłam się świetnie, naprawdę. Myślę, że nawet jakbym ją teraz przeczytała, to naprawdę to by była mega dobra rozrywka, może nie miłość, ale po prostu te okładki, no okropieństwo i ci aktorzy. Ja w ogóle nie jestem może największym hejterem okładek z ludźmi, ale one muszą wyjść. A tutaj to nie wyszło, przykro mi. I kolejna kategoria jest to książka, której nie znosisz, ale kochasz okładkę. I akurat ja rzadko kiedy mam z książką tak, że jej nie znoszę, także no nie miałam za bardzo jakiej książki tu dać. Dałam książkę, którą się nie zachwyciłam, pomimo tego, że oczekiwałam, a okładka i w ogóle cała oprawa, przynajmniej ta polska, jest prześliczna, czyli Galant. Uważam, że no jest to jedna z ładniejszych okładek, ona jest tak minimalistyczna, te rysunki są tak ładne. Poza tym, jak ją dotkniecie kiedyś w księgarni albo ją macie, to ona jest taka Nawet nie wiem, jak to określić, taka matowa. Ma ten sznureczek. Kolorystyka w ogóle tej okładki jest prześliczna. Taka wklejka. No i poza tym są jeszcze ilustracje na stronach i też strony są na przykład poprzekreślane i właśnie próbuję znaleźć jakiś rysunek, ale o, na przykład tu. No, mega jest wydana, a niestety, niestety to nie jest moja miłość. Tak, to jest jedna z tych książek od V. Schwab, z którymi się nie polubiłam i pomimo tego, że bardzo chciałam i klimatycznie jest fajna, ale fabularnie no niczym mnie nie zaskoczyła i szczerze mówiąc szybko o niej zapomniałam. I kolejna kategoria jest to książka, którą myślałeś, że znienawidzisz, ale jednak ją kochasz. I tak jak już wcześniej mówiłam, ja za bardzo nie mam tak, że nienawidzę książki. Zawsze mam taki trochę, w sensie mam nadzieję na coś w książce, ale mam jednak ten dystans i mam to takie, dobra, może mi się książka nie spodobać. Także tutaj bardziej zaskoczyłam się pozytywnie, bo ja nigdy nie byłam fanką Ani Zielonego Wzgórza, o której Wam już wielokrotnie wspominałam, ale za to nowe tłumaczenie Anny Zielonych Szczytów uważam, że jest prześwietne i że po prostu warto się z nim zapoznać i bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Naprawdę bawiłam się przy niej świetnie, także daję Wam znać, że właśnie tutaj warto zapoznać się z tym nowym tłumaczeniem, czy to w audio, które jest prześwietne. Lektorka prześwietnie czyta tego audiobooka, także daję Wam znać, żebyście sobie zapoznali się z nim, albo właśnie w formie takiej normalnej książki papierowej, także jest świetne i na pewno jeśli jakby nie do końca byliście fanami Ani Zielonego Wzgórza, tutaj możecie ją polubić dużo bardziej. I później mamy kategorię książka, którą myślałeś, że pokochasz, ale jednak jej nie lubisz. Tutaj już nie lubisz trochę bardziej do mnie trafia i do tego, jak oceniam książki. I niestety z bólem serca pokazuję tutaj Wszyscy jesteśmy łotrami, bo ja się na tą książkę bardzo nastawiałam już w tamtym roku, kiedy zaczęły się działania promocyjne i marketingowe jej, kiedy pierwsi patroni czytali już właśnie tą książkę. Ale powiem Wam, że no wyszło mech. W sensie ja uważam, że ta książka niczym nie zaskakuje i wychodzi tyle książek na rynku, że no już tak jakby ta fabuła nie jest jakaś wyjątkowa wśród innych książek i jakoś nie zaskakuje. Ja też uważam, że bohaterowie nie byli aż tak dobrze zbudowani, żebym ja aż tak bardzo się do nich przywiązała i dbała o to, kto zginie i co się z nimi stanie. W sensie czasami miałam to takie, o Alistar, spoko, troszeczkę ci współczuję, ale to nie było takie, o matko, że będę tutaj łzy wylewać, co się z nim stanie. Nie, zdecydowanie nie. Ja też jej dałam 2 na 5 gwiazdek, no i oczekiwałam od niej więcej. Zresztą też ta oprawa mi się bardzo podoba i to mogłabym też dać do książki, której nie znosisz, ale kochasz okładkę. Uważam, że one są tak pięknie wydane, a kolejnego tomu gdzieś tutaj Wam wkleję, okładka jest też prześliczna. I kolejna kategoria jest to plot twist, którego się nie spodziewałaś. I tutaj mam książkę, którą ostatnio czytałam. Wiem, że jej nie skończyłam na filmiku, Ale chyba już dotarłam wtedy do tego plot twistu, który tutaj jest, bo ja spodziewałam się, że ten Aspik tytułowy to będzie trochę inna osoba. W sensie inaczej to będzie wyglądało, a bardzo mnie to wstrząsnęło i jeszcze bardziej wpłynęło na to, że właśnie ta książka mi się podobała i po prostu tak wywarła na mnie dosyć dużo emocji, przez co no, otrzymała ode mnie tam 4,5 gwiazdek slash 5, także tak, Aspik zdecydowanie ma zaskakujące to rozwiązanie. W sensie inaczej, myślę, że może niewiele osób to zaskoczy, ale mnie zaskoczyło pod względem takim emocjonalnym, bo no jednak naprawdę współczułam tym bohaterom i przez co przechodzą. Także Aspik, Boże, jak on się świeci. Ale strasznie mi się podoba ta okładka. Tak, jest taka prosta, geometryczna, ale piękna. Druga książka, którą tu dałam do tej kategorii, jest to Siedmiu mężów Evelyn Hugo od Taylor Jenkins Reid. Kto czytał, ten wie. Ja uważam, że ten plot twist jest dosyć mocno zaskakujący. I ja jak skupiam się bardzo na emocjach, to nie analizuję aż tak bardzo fabuły i do czego może dojść, przez co nawet taki najprostszy plot twist potrafi mnie zaskoczyć i w tym przypadku tak było z Siedmioma mężami Evelyn Hugo, bo ja tak nie do końca, wiecie, ten plot twist uważam, że nie był aż tak bardzo spodziewany, że wiecie, nie macie takiego napięcia, które jest podczas czytania, że coś musi się wydarzyć, tylko to się wydarza tak o i jesteście jak aha, że tak? To jest powiedziane po prostu, tu się nic nie wydarza, ale to jest powiedziane i ja byłam jak for real? I też jak myślę sobie z perspektywy czasu, no to nie było aż tak bardzo zaskakujące, ale podczas czytania ja byłam totalnie wmurowana i no tak, Siedmiu mężów Evelyn Hugo też przez to między innymi trafiło właśnie do jednej z moich ulubionych książek, których za niedługo może zrobię reread, także Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Autor, co do którego miałaś niskie oczekiwania, a kochasz jego twórczość. Znaczy, w sumie miałam takie dosyć neutralne podejście do twórczości tej autorki, a okazało się, że jest to jedna z moich ulubionych autorek i jest to zdecydowanie Mona Kasten. Mogę śmiało powiedzieć, że nie rozczarowałam się chyba na żadnej książce od niej, a przeczytałam ich 10. Jestem w trakcie 11. Lonely Heart tutaj akurat mam pod ręką, także Wam pokażę, bo z tej książki możecie też znać tą autorkę z racji tego, że właśnie ta seria ostatnio wychodzi u nas w Polsce. Ja jestem totalnie zakochana w tym, jak pisze Mona Kasten i nie spodziewałam się w ogóle po niemieckiej autorce, po autorce, o której jakoś dużo nie słyszałam, jak sięgałam po jej książki, czyli między innymi po Begin Again jako pierwszą książkę, a zakochałam się w jej piórze i tym, jak przedstawia relacje głównych bohaterów, bo uważam, że jest to tak bardzo Szczegółowo i tak bardzo, no właśnie emocjonalnie wpływająca na czytelnika i zdecydowanie kocham jej romanse. I kolejna kategoria, czyli motyw, którego myślałeś, że nie lubisz, ale ta książka pokazała, że jest inaczej. I po raz 50. w tych filmikach pokażę Wam ludzi, których spotykamy na wakacjach. Ja myślałam, że nie jestem jakąś największą fanką Friends to Lovers. W sensie byłam tak dosyć neutralnie do tego nastawiona, ja też nie mam jakiegoś takiego motywu, którego bardzo nie lubię w książkach, bo uważam, że to zależy od wykonania, no ale Friends to Lovers nigdy mnie nie zachwyciło. A w przypadku ludzi, których spotykamy na wakacjach, ja po prostu byłam zakochana, bo wykonanie było prześwietne i ja nadal kocham ten romans i zdecydowanie wszędzie go będę wciskać. Także ludzi, których spotykam na wakacjach, już więcej się rozwlekać nie będę. <laughs> Książka z gatunku, którego zazwyczaj nie czytasz, ale tą polubiłaś. I myślę, że mogę tutaj dać biografię Jennette McCurdy, czyli Cieszę się, że moja mama umarła. Znaczy ona nie jest taką typową biografią, ale jednak ja po biografię nie sięgam, a tu bardzo mnie zaskoczyła, trafiła do topki tego roku, już to wiem i naprawdę jestem pod wrażeniem i nie spodziewałam się totalnie tego, także zdecydowanie tutaj dam Jennette McCurdy. I też właśnie głównie przez to, że spodobało mi się ta książka, stwierdziłam, że sięgnę za niedługo sobie po biografię Lady Gagi. No ja niedużo czytałam biografii w moim życiu, także chciałabym się przekonać trochę do różnych gatunków, bo uważam, że warto próbować. Także cieszę się, że moja mama umarła, na pewno tutaj dam. I ostatnia kategoria jest to książka z Twojego TBR-u, która masz nadzieję, że Cię zaskoczy. I ja tutaj mam takie dosyć oczekiwania wobec Czasu żniw od Samanthy Shannon. Właśnie mam tą książkę w TBR-ze i coś tak czuję, że za niedługo po nią sięgnę. Przyznam szczerze, że słyszałam takie głosy, że mi może się spodobać bardziej Czas żniw od Zakonu Drzewa Pomarańczy. Ja Zakon Drzewa Pomarańczy lubię, nie zaskoczył mnie i nie zachwycił aż tak bardzo jak wiele innych osób, ale uważam, że jest to jednak dobra fantastyka i dobra, jakby wciągająca fantastyka, także tak, a jestem ciekawa Czasu żniw, bo wiem, że jest inna ta książka zdecydowanie i tak, naprawdę liczę, że tutaj będzie miłość i będę o niej jeszcze tutaj opowiadać w jakimś rankingu najlepszych książek tego roku. Nie powinnam się nastawiać, I know, bo jednak jest to fantastyka z jakiegoś 2000, w każdym razie wczesnych lat, z tego co pamiętam. Oczywiście nie znajdę teraz roku wydania, ale tak, liczę na to jednak, że to będzie miłość. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten tag Wam się podobał. Ja bardzo dobrze się przy nim bawiłam, przyznam szczerze, w wybieraniu tych książek, zwłaszcza przed nagrywaniem i trochę opowiadaniu Wam właśnie o nich tutaj na filmiku. Możecie oczywiście robić ten tag i mam nadzieję, że będziecie się równie dobrze przy nim bawić jak ja. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!